Aby przygotować pyszne muffiny z białą czekoladą i malinami, potrzebujemy półtorej szklanki mąki wymieszanej z dwoma łyżeczkami proszku do pieczenia, szklankę mleka, pół szklanki cukru, sto dwadzieścia mililitrów oleju roślinnego, dwa jajka, szklankę mrożonych lub świeżych malin, trzy czwarte tabliczki białej czekolady dobrej jakości połamanej na małe kawałki. W jednym naczyniu łączymy składniki mokre: mleko, olej i jajka. Całość mieszamy. Do drugiego naczynia wsypujemy składniki suche: cukier, mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i białą czekoladę mieszamy. Do mieszanki składników suchych dodajemy mieszankę składników mokrych i całość łączymy za pomocą rózgi, energicznie mieszając. Masa nie musi być jednolita, mogą w niej pozostać grudki. Na koniec dodajemy maliny i delikatnie mieszamy. Za pomocą łyżki nakładamy ciasto do wcześniej przygotowanych papilotek i pieczemy w rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni piekarniku przy grzaniu góra-dół około dwudziestu pięciu minut. Najlepiej smakują ze szklanką mleka.